Słuchajcie, kto mnie pytał w komentarzach, czy ja odpoczywam. Maja praktycznie straciła przytomność. Cześć wszystkim! Znów witamy w windzie. Ja jak zawsze wszędzie znajdę windę. Słuchajcie, dzisiaj mamy ostatni dzień z wynajmowanym autem, prawidłowo powiedziałam. I jutro go oddajemy, więc dzisiaj chcemy po prostu ten dzień wykorzystać na maksa. Chcemy też pojechać do Lidla i zobaczyć, czy się różni czymś od polskiego Lidla. I też trochę zwiedzimy okolice. Życzymy wszystkim miłego dnia.
Miłego dnia.
Zostańcie z nami. Różowe łapki w górę?
Tak.
O, wróciły różowe łapki w górę.
Tak, i łapka na duże jedzenie.
<laughs> Łapka w górę na duże jedzenie, słyszałeś? Masz to w twoim stylu. Ja już mam swoje śniadanie. Pomarańcze, figi i grejpfrut. A tu ma i śniadanie. Mamy teraz godzinę 9:22, czyli w Polsce jest godzina 8:22. I my w sumie nigdy tak wcześnie śniadanie nie jemy w Polsce, no nie?
No.
Ludzie jak ludzie, a Elias jak zawsze. Elias! Poszedł. Gdzie? Wracam z tym łobuzem do pokoju. Siedź, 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 siedź spokojnie.
Nie, nie będę.
Ciężko, ciężko, ciężko.
Trzymaj bintę!
Dobra. Eliasku, wychodzimy. No chodź, chodź. Idziemy, idziemy. Elias, wychodzimy, wychodzimy. Proszę, do wyjścia. O. Eliasku. O, Elias! Eliasku! Ja ciebie zaraz zjem! Am, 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 am. Wracaj, proszę, Elias. Słuchajcie, kto mnie pytał w komentarzach, czy ja odpoczywam? Nie odpoczywam. O, ale tu jest fajny widok, a jeszcze widziałaś? Super, naprawdę. Słuchajcie, my jak zawsze nie możemy wyjść. Tutaj sprzątaliśmy pokój, żeby pani właśnie od sprzątania przyszła i umyła nam podłogę, bo jak wszystko leży na podłodze, no to po prostu wywieszamy tą tabliczkę, żeby nikt nie przychodził i nie sprzątał. Mamy godzinę 10:45 i jedziemy na plażę. Właśnie wczoraj nic nie nagrywałam, ale byliśmy na fajnej plaży, naprawdę przepięknej, Nissi.
Ale nie miałam ze sobą ani komórki, ani kamery, ponieważ tam po prostu były tłumy, więc musiałam uważać. Ale plaża naprawdę była przepiękna. Dzisiaj jedziemy na też dalszą plażę, która znajduje się właśnie przy tej Nissi. I to jest chyba Makronisos, coś takiego, nie pamiętam.
Nie, makaronisi.
Makronisos? Nie wiem, <laughs> napiszę, tutaj wam napiszę. Napiszę wam tutaj i sądząc po opiniach Google, no to jest też piękna plaża. Praktycznie jak wszystkie plaże tutaj w Ayia Napa. Przepiękne. Co jest, Majusia, co? Zobaczcie, tutaj Elias, co? <laughs> Mogę napić się, tak? Czy ty chcesz?
Ja nalałam.
<laughs> Brawo, brawo, Aisza.
Ja chcę, ja chcę.
Aisza już nie może się doczekać. O tym mi proszę komórkę, jak zawsze. Aisza tęskni za swoim tabletem. <laughs> Dobra, póki czekamy na Mesio, właśnie tutaj wam pokażę ten filmik z Luna Parku, bo sporo osób mi właśnie pisało w komentarzach, że zapomniałam o tym opowiedzieć, to prawda. Słuchajcie, Mesio jeździł na takiej lejtowej dziecięcej, co to było? Jakiś robaczek był. I Mesio tam tak się cieszył, a później ja poszłam z dziewczynami. Matko, to było straszne. Maja tak się przestraszyła, Maja praktycznie straciła przytomność.
Nie tylko Maja straciła przytomność, mamusia też.
Nie, to było naprawdę straszne, ale słuchajcie, ja jedną ręką trzymałam Maję i Aiszę jednocześnie, tak? Ja naprawdę się bałam, bo ja widziałam twarz Mai, to było naprawdę straszne. I ona już zamykała oczy, jakby naprawdę praktycznie traciła przytomność.
To jest lajtowa.
Tak, lejtowy, tylko ty byłaś na dziecięcej takiej dżdżownicy, a ja poszłam naprawdę na coś strasznego, ale dziwne też było to, że tam było napisane, że dziecko może wejść od 100 centymetrów wzrostu, czyli takie malutkie dziecko. Maja ma około chyba 116, 120, coś takiego, chyba 116, więc jakby sporo wyższe jest, tak? I ona się naprawdę bała. Bałam się też ja się po prostu przestraszyłam. Dla mnie temat wesołych miasteczek jest już po prostu zamknięty, naprawdę. A teraz możecie to zobaczyć. Idziemy do wesołego miasteczka. Maja wyspała się w wózku. Elias cały czas marudzi, Aisza też marudzi. Co? O matko, ta kolejka. O, nie, ja nie idę. Ja, masakra!
Prawie nigdy nie dostaję Maja.
Właśnie jak jechaliśmy i jak widziałam radosną twarz Mesia, który się tak cieszył i nagrywał, i ja tak już mu krzyczałam, nie nagrywaj, wyłącz, bo naprawdę to było... Ja źle się czułam i też bardzo, bardzo się bałam o Maję. A Aisza była w sumie w porządku, ona też się bała i cały czas powtarzała, co to jest, co to jest, co to, co to, co to. I już mówiła, że Aisza też mówiła, że ona już więcej nie pójdzie, ale Aisza była spoko, naprawdę. Ona normalnie odreagowała, ale Maja naprawdę, ona początkowo zaczęła krzyczeć. Ja widziałam takie jej oczy, a później już przestała krzyczeć i już zamykała oczy i ja nie wiem, czy ona straciła przytomność, czy nie. Chyba nie, ale naprawdę zamykały tak, jakby w takim transie po prostu. Jechała. Nie wiem, co, jak to się nazywa? Kolejka? Nie kolejka, to nie kolejka.
Nie. To jest ośmiornica.
Nie ośmiornica, to było coś, nie wiem. Piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, jaką to on ma nazwę. Nie mam pojęcia, jaką to ma nazwę, ale więcej na coś takiego nie pójdę. To było naprawdę, to było najgorsze wyjście.
To jest najlepsze.
Elias?
Ja na czymś jednym po prostu jeździłam właśnie na tym i to był koniec. Więcej...
Ty chciałeś iść z dziećmi, ja mówiłem ci, że ja idę.
Przy tym, że słuchajcie, jeszcze mamy te monety. I właśnie Aisza nas jeszcze namawia, że możemy jeszcze pójść na coś. Nie wiem, czy się odważę tam pójść. Dobra, wychodzimy, bo już się rozgadałam.
Wychodzimy.
Pa, pa! Wracam do pokoju. Dobra, idę. Widziałam wasze przestraszone oczy. Jasku! Zobacz, człowiek chce iść z tobą. <laughs> Zabieraj swoją trójkę dzieci. <laughs> Słuchajcie, ja jeszcze nawet nie zdążyłam wejść do wody, ponieważ pisałam z naszą panią projektantką i tam już u nas w domu na górze robią ściany. Będą ściany na górze, fajnie. Mam nadzieję, że jak już wrócimy z wakacji, to wam już to pokażemy. Zobaczcie, co nam przyniósł Mesio.
To moja granica, do widzenia.
Wow, tu mamy figi, arbuz.
Tam jest świeży sok, wiesz?
Mhm.
I świeże.
Serio? 3,50 za taki mały talerzyk? O,
I tak jest dużo.
dużo, <laughs> tak?
Zobaczcie, jak wyglądają moje nogi. A tutaj po prostu jakaś czekoladka leży. Tu są nóżki Aiszy. Widziałaś różnicę, Mysza?
No.
Naprawdę, ja w ogóle jakbym, nie wiem.
Wakacyjne różnice.
<laughs> Różnica wakacyjna. Słuchajcie, wróciliśmy już do hotelu. Kto tam krzyczy? Ja praktycznie nie pływałam i nie byłam na słońcu. Zobaczcie, zdążyłam się po prostu spalić. Nie wiem, w którym to momencie się wydarzyło. Nie wiem. Aisza jakby nic, po prostu się opala i ładnie. A ja muszę na buraczka wyjść. Co?
Bo dzisiaj z koktajlem leżałam na plaży.
Z koktajlem leżała na plaży. Słuchajcie, mieliśmy jeszcze dzisiaj pojechać do Lidla, ale sprawdziłam, ile ogólnie mam materiału i mi się wydaje, że jednak ten vlog będzie trochę za długi. Ja nie lubię zbyt długich vlogów, ponieważ wtedy długo, długo to wszystko się montuje, no i mi się wtedy nie chce. Więc postanowiłam, że jednak skończę tego vloga. Nie wiem też, czy my dzisiaj zdążymy do Lidla, czy nie, ponieważ tutaj leżą leniuchy. <laughs> Nie
Ale nie leżę, ja przyszłam skończyć film.
skończyć vloga. Więc nie wiem. Jeśli pojedziemy do Lidla, to na pewno to zobaczycie w kolejnym odcinku. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj.
Z nami
Życzymy wszystkim miłego dnia i do
tego dnia
Do zobaczenia, do
zobaczenia
do nowych vlogów.
nowych vlogów. Pa, pa!
<laughs> do nowych vlogów. Pa, pa! Aisza.